Dobra, ogółem jest taka sprawa. Tłumienie głosu, tłumienie szumów mi się wyjebało, wyłączyło się, zepsuło coś. I nie mogłem tego naprawić, więc no muszą być szumy, niestety. Co próbowałem też w edytowaniu naprawić, ale się nie dało. Ze względu na limitacji programu, no bo oczywiście jestem biedakiem i nie mogę sobie kupić czegoś dobrego, ani nie chce mi się niczego lepszego brać. Ale no, Hello Neighbor właściwie, nie wiem, tak postanowiłem sobie nagrać, bo po pierwsze FPS-y się zgadzały, mój komputer wytrzymywał, a po drugie, a w sumie znajomy mnie poprosił, to ja zrobię. Why not? Co mi szkodzi, tak nie wiem co robić. Także no tyle, ja nie będę pierdolił, zapraszam już do tego oglądania.
Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft 1.7.2, najnowsza wersja. Co to jest?
Yo, siema, witajcie, cokolwiek. Dzisiaj będę robił odcinek z Hello Neighbor. Wyszła trzecia część, a właściwie to jest dopiero prototyp. I w sumie nie wiem, jest... Grałem wcześniej, testowałem, zobaczyć jak działa, jest bardzo rozjebany. Dobra, czekaj. Czyli tak, mam iść teraz do hotelu. Czemu ja mogę bunny hopować lekko? The fuck? O. Ty, gdzie ja to puściłem? O tu. Widzę, że tekstury jeszcze nie są wszystkie dokończone. No ale to jest prototyp. Czyli tak, tu jest kino. Siema. I tu, z tego co wiem, to jest jakiś gość, którego trzeba złożyć. Czy tam posąg, coś takiego. Po tych różnych domach są części rozłożone. Także tak. Kurwa, znowu to opuściłem, dawaj mi to. Także my dostajemy room 102. I w tym roomie dostajemy łom. Oraz śrubokręt, ale śrubokręt jest useless. Pierwszą rzeczą, którą można od razu zrobić, to wejść tu. Ups.
Nie chciałem alarmu odpalać. Aha, dobra, wiem. To są ludzie, którzy kradną to i niszczą, czyli jak oni to będą niszczyć, to mam alarm odpalić. To ja lepiej odpalę to. Okej. Dobra, i teraz tak, co my mamy dostępne? Bakery i cinema tu jest. Czyli tak, tu jest bakery. Od przodu wyjść się nie da, więc trzeba iść na tył. Tutaj też nic nie ma oprócz tego, to nie wiem, co to robi, ale to zawsze niszczę. A, to baterię dropi, albo puszki? Nie, to było? Nie wiem. O! Tak, czyli jak to niszczę, to się wtedy wyłączają te alarmy. Trzeba odblokować te drzwi. Tu jest kibel, dobra. Tu też nic nie ma. Kurde. Ups. Dawaj mi to. Na górę dostać się nie możemy. Może jakbym oknem spróbował wyjść. O. Ile? Tu. I tak. Tu są schody? Tak, tu są. Bardzo fajny dach. No dobra, to jest beta, to tam chuj z tym. Dobra, tą latarkę mogę wypierdolić. Co jest? Spierdalaj. O kur... Dobra, teraz nie wiem, gdzie pobiegłem. Tu nie. Tędy? To już jestem za domem. O. Dobra, ile tego mam? Okej, mam mało. Czyli teraz trzeba, jak miałem bakery, to teraz do kina, czyli muszę się wrócić. Tu jest okno. The fuck? Backroomsy, damn.
No, tu nie wejdę, bo mi się crowbar rozjebał. O, ale tu jest nowy crowbar. Dobra. Teraz tak, jestem na poddaszu. Czy jest tu coś na tym poddaszu? Tu na dole chyba też nic nie będzie. A jednak mamy latarkę. I łom. A nie, to nie łom, to puszki. O! Jebać wasz prąd, śmiecie brudne. Okej. Jest jakieś kolejne miejsce. Ale tu nie ma nic. Dobra, na razie wezmę latarkę. Albo otworzę tu, zobaczę, co jest. A to jest tylko srania. Jakieś. Jeszcze niżej złożę. Ja pierd... Okej, okopy warszawskie. The fuck? What the fuck? The fuck is this shit? Kurde. Co jest? <laughs> Jakie to wielkie, ja pierdzielę. Dobra, wypieprzaj z latarką, dawaj mi łoma. Tu jeszcze wrócimy. Najprawdopodobniej. Bo że jestem debilem i zapomnę, co jest w sumie prawdą. Też widzę, że są problemy z kamerą strasznie i generowaniem tym, bo to znika, jak się szybko odwracam. Czasami. Głównie propy, bo teren jeszcze nie. Dobra. Po schodach gdzie pójdę? Pójdę? Gdzie? Gdzie? Wypierdalaj mi z tym generatorem. Czemu mam tu lampkę w prawym górnym rogu? Okej, dobra. Teraz ta lampka się zgasiła. To jest jakieś kurwa nie wiem. Czy ja mogę wybić szybę? Nie, mogę kurwa zdjąć całą teksturę, super.
Ciul, biorę kilka łomów. O, <laughs> czwarty. Albo piąty. Tu jest kibel, to chuj w to. A, i to jest przejście. To jest co? To jest latarka. Jednak spierdalać. Ja pierdzielę, ile to schodów jest. Aj, aj, aj. Timelapse. O, drzwi. Jebać windę. Nie ma windy. Dobra, już niedaleko. Dobra. Gdzie mnie to zaprowadza? W kolejne jakieś pierdolone podziemia. O i crowbar kolejny. Golden Apple. W Golden Apple Amusement Park. Okej, czyli... Rozumiem. To się nie do końca, ale mniej więcej ogarniam. Tu prądu nie odcinam. To jest wręcz. Wręcz nie wiem w sumie na chuj jest potrzebny, więc go zostawię. Dobrze, zajdę zaraz w najbardziej rozsądny sposób, jaki mogłem. Dobra. O, jak mało brakuje.
Nie ma tu. Dobra, ale był chyba jeszcze tu. Chyba były jeszcze z dwa domy dostępne. To ja muszę iść na dół i tu jest cable car. Tak, tu jest cable car. Teraz jak ja się dostanę? A, wandalizm. Czyli coś, co każdy uwielbia. Nine, kurwa! Nie zdążyłem. Dobra, czy coś tu jeszcze jest? Oprócz tego, że mogłem wejść oczywiście w łatwiejszy sposób niż wandalizm. Nie, nic nie ma. Jak zwykle. Dobra, tam jest muzeum, to tam lecę teraz. Oczywiście łamię wszystko kości, bo jakby inaczej. O. Szczelnie tu są bardzo totalnie przypadkowo leżące kłody, leżące idealnie ułożone na domach, żebym mógł przejść. To już za miła nie i niespodziewana niespodzianka. A nie, tu rury są. Okej. Czemu drzewo w rurze rośnie? Dobrze. Jesteśmy w muzeum. Teraz tak. Okej, światło. Już wychodzę. Motherfucker. Dobra, czemu to muzeum? To ja sobie pójdę. Dobra, ale tu w tym domu nic nie ma, to po chuj ja tu idę.
Może się coś zmieni na chacie? Nie wiem, gdzie ja jestem? W jakimś zadupiu. Ja już jasno jest, dobra, git. Wait. Stary dom sąsiada. Yo. Nie zdaje mi się, żeby tu ten dom był w tym miejscu, ale no dobra. Tu nie ma nic. Okej, dobra, to idę dalej. To jest chyba bakery. Tak, to jest bakery. I tu jest scena. O, czy tu coś było? Nie. Może tu w innych domach coś jest? Czekaj, ja jestem... Czekaj, czyli te żółte domy są ważne. Okej. Czyli jeden z tych? Nie, bo to jest cable car. Ja za daleko poszedłem. Tu. Tu jest przejście. Lecz muszę je przeskoczyć chyba. Bo inaczej się nie da. Ja pierdzielę, dobra. Tu nic nie ma. Oj, misklik. Misklik. I dupa. Łom rozjebany. Tu jeszcze mnie nie było. Chyba. Tu mnie w ogóle nie było. Drabinę rzucę. Pyk. To jest zniszczona kamera. Tu byłem? Co to jest za miejsce?
Okej, chyba przeszłem grę.
Tak, okazało się, że to jednak nie jest koniec gry, tylko ja coś zjebałem. Dobra, wkleję po prostu końcówkę.